Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry, cześć, czołem, boom, headshot z cybernetyczną biblioteką z megabeką w tle, kochani, bardzo was serdecznie witam. Patryk Rojewski, Roj-Playing Games i Metal Gear Rising. Dziobaczku, gdzie jesteś? Gdzie jest? Na horyzoncie. Dokładnie, to dobrze.
Don't disrupt the students while class is in session.
Pierwszy na froncie.
I believe you're familiar with the lesson plan. The same regimen you went through in Liberia. Effective program.
Liberia in Library.
Just look how you turned out.
Wielki, zwalisty, cybernetyczny, mięsisty megagnom.
Of course, running it in the real world just got a bit too complicated.
Dumnie stoi majestatyczny chód, kurwa.
Doing it virtually, though?
I to ustawienie sylwetki.
No fuss, no muss. Straight to the brain.
Wezmę na klatę orbity planet.
It's like a dream. Well, maybe dream is the wrong word. They do kill some POWs, some civilians. <laughs> They enjoy it, though. We give their pleasure centers a nice big jolt every time. <laughs>
Nie!
Plus, they get a shiny new body as a graduation present.
On jest tak zajebisty, że rzuca cień w podłogę.
Another thing you have in common.
Od dołu, ale już tego nie ma.
I chose this. They're kids, you son of a bitch. And kids are cruel.
To prawda.
All people are by nature. They just lose touch with it as they get older. Start thinking they know right and wrong. That's immoral. War crime this, code of conduct that. Kids, you can mold, manipulate into performing all kinds of atrocities.
Dokładnie tak, w tym celu powstały moje urojenia.
And there's nothing like a good atrocity to keep a war going.
That's why I'm shutting you down.
You just don't see the bigger picture, do you? Say you burn this whole place down.
I tak narodził się portal.
Waltz out of the rubble with all these precious brains. Nothing changes.
Ło.
All the guys in charge are long gone, and we've got offices round the world.
Będę walczył z czaszkami.
We're just suppliers. We don't create the market for war.
Then who does? The Patriots are gone.
<laughs> Those guys just managed the war economy. They didn't invent it. Did you think every battle in history was all part of some big old conspiracy?
A teraz na czas będę musiał wszystkie powciskać z powrotem.
Bullshit!
Przejdę tą grę za 3 lata.
War is just part of who we are. Why fight it?
Co robisz, Rojo, na co dzień? Wciskam czaszki w słupy.
None of this will matter in 3 hours. Demand for PMCs is about to skyrocket.
Come again?
Like the good old days after 9/11. What are you talking about?
Good old days after 9/11.
Not here. Follow me.
Oh, friendship is magic.
Raiden, get Sundowner. Do not lose him this time.
Że co mam zrobić? Ciul. <laughs> Taki kozo mu się stupcia majtła i co? I nie za dobrze. Nie, a gdy... A? Pipiri, pipiri, cim, cirim, tijo. Dobra. Level zrobiony, możemy wracać do zabawy. Przed chwilą jebał elektrycznością z obcasów, wali tutaj elegancko deszczem, no ale nie, nie ma zwarcia, jest spokój. On ma listwy antyspięciowe na nuzie. I kolejna cutscenka, ależ żem pograł długo, dziobak, wiem, że nie.
How's this, Jack? We can play up here without damaging the merchandise.
Dziobak, take a first chair.
What happens in 3 hours?
Czuję się jak pirat z papugą na ramieniu. Nie, jestem gamerem z dziobakiem.
You're too late. Even at Mach 2, you wouldn't make it. And killing you is gonna take some time. Slow.
Oh, and painful! Tak jak lubię. A czopa? Another czopa? Czopak in your ass! To się nazywa tarcza szmato.
Like I said, kids are cruel, Jack. And I'm very in touch with my inner child.
Dual wielding! Zazdrość! Shut up and take my money! Ma tarczę i dual wielding. Idealne połączenie RPGowe. Jak już mówiłem, nawet zawiść. Też chcę.
You can be crueler than that, Jack.
Explosive armor.
A.
Raiden, keep your blade away from that shield.
Cholera jasna.
I'm fucking invincible!
I'm fucking invincible! Okej. Aj!
I'll bathe in your blood!
Aj! Aż, cholera, dobra. Fajnie, że można przebiec koło niego i też go trochę pociachać.
That all you got?
Damy sobie radę.
Pointless!
Ja, dobra, dobra, kończ to. Aj, aj, aj. A! Niedobrze.
Your body should analyze it for you, show you where to attack so it does not detonate.
A, dobra.
If you can only hit the right spot with your blade, maybe you can drop his guard.
I'll bathe in your blood!
Dajesz, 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 on też jest easy. Kolejna tarcza poszła raus.
I love this shit!
Dobra, kolejna. Panienka z okienka, ty cipo, ty!
Can't lay a finger on me! You can't break this shit!
Ach. Cholera jasna, on ma reaktywny pancerz na tych tarczach. Czy odpowiednio...
Come on! Try and hit me!
A teraz drugi, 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 drugi.
Idiot!
Cholera. A! Niedobrze. Ładnie przecież przyciąłem, właśnie było wzdłuż u góry, elegancko. Fuck. Jest. Yeah. A gdyby tak Rage'a wmontować? Yeah. A! Pięknie! Dobra, 20%. No też odbiera przez to. Obrywa. A.
Come on, try and hit me.
A. Tak, jest filmik finish him, son of a bitch!
Got me!
Yeah! Oh, so goody.
Playtime's over, Jack. Time to die.
On wygląda jak, kurde, profet z Crysisa, czy się mylę?
Damn it!
Jest nadzieja? Tak. <laughs> Steruję tą kataną. Zajebiście, jakie tu są sceny. To jest po prostu poezja. Mogę strzelać? Tak, czymś tam strzelam.
No cholera jasna, dobra. Aj. Powinienem oberwać. A, myślę, że już tyle styknie. Yeah. <laughs> Nie ma tak. Łoż, jeszcze rokety. X, X, X. Ciul mu tego. A, pięknie. Tak, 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 to wszystkie kurwa łeb mu wypierdol w kosmos! To wszystkie kawałki! Niech zdziwko, dziwko! Ah! Ciupaczku, przepraszam, nie widziałeś finału! Ty,
It's over!
Yes! Yes! Yes, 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 yes.
What happens in 3 hours?
Hit the road, Jack.
Who? Armstrong?
Ja jestem Armstrong, kurwa.
Got yourself shaving?
<laughs> Nie ma co zbierać, bo tak tylko pozamiatać mopem z Lidla, tak.
Real good. You knew this would happen, didn't you? Well, up to you now.
Kolejny oczywiście.
Raiden here. I've taken Marshall HQ.
Yeah. I have just entered Denver airspace. I will be there soon.
Jaja.
Hurry!
Doktorku.
Raiden, what Sundowner said.
I know.
Borys, co ty dalej jesteś po mojej stronie?
Anything that'll rival 9/11 cannot be good.
Nie łapię tematu. Wszyscy każą mi dzwonić na 911, nie wiem, o co im chodzi.
And in 3 hours, maybe less. He said even Mac 2 could not get there in time.
If he was serious, that's over 4,000 miles away.
Ci przypierdolę z siłą Mach 1!
4,500. So whatever.
Mach 8!
If it's gonna spike demand for PMCs, it's gotta be a political coup or...
Ta zaproście jeszcze doktorkę, że tu brakuje, konferencja.
And they'd want to... No.
A tu ciul, nagle Rok, Gimper, kurwa, Tibolt, wszyscy. O, co tam, jak ci idzie, kurwa?
He's if some contact,
Nie!
Official never it is.
then we have.
Hold up.
O! Jeszcze!
Not a jet.
Courtney?
An RLV would make it with time to spare.
Z tobą zostanę najdłużej. Masz bardzo ładny przedziałek na południe od brody.
That
Kevin, daj nam chwilę prywatności, get the fuck out!
would make Pakistan in 100.
No i Borys.
Right.
Ja... To jest taka kryptoreklama Skype'a, że hej. Okej. Skoro zarobiliśmy troszeczkę punkcików, to domontujmy sobie skillsy. Lightning Strike. To brzmi bardzo fajnie. I niech tak będzie. Jedziemy.
Cargo's all set to go, sir.
Excellent. Commencing takeoff in semi-auto mode.
Znając doktorka, mimo że siedzi obok mnie i tak się nie powstrzyma, by zarzucić Skype'em holo.
You know, this kind of space launch once required days of preparation.
Solis has been conducting test flights almost every day for the last 6 months. As long as we're not breaking atmosphere, they said they can reroute today's flight no problem.
Amazing. The Earth is the cradle of humanity, but mankind cannot stay in the cradle forever.
<laughs> I'm only going as far as the thermosphere. This thing can't pass the Kármán line. That lunar vacation will just have to wait.
And here I was hoping you might bring me back a monolith. Scheiße! Two bogies closing fast!
Is it
Who else? The flight pattern suggests unmanned MQ-320s.
<laughs> Śmierdzi mi bombą. Przepraszam, to gra na lasery.
This is a transport chopper. Our defensive options are limited.
Kurwa, taką pizdę w mały helikopterek.
Missiles incoming!
Na grubo widzę. Flary. Też bym tak zrobił. Wow, jakie flary! Zapomniałem, tu są plazmy.
EMP?
Yes, but not strong enough to take out the drone.
EIMP, PIMP. Pimpy? Tak. Pimpy w nas strzelają. Miniacze, to rozumiem.
Here they come!
Dlaczego ja im dopinguję?
I'll handle this.
Raiden, have a nice flight.
Z powietrza. Raiden. Aha, okej, czyli wierzy w moje umiejętności, to mi się podoba.
And people say Germans aren't funny.
<laughs> Jaki disior. Idealny timing, jak on to wymierzył? Rojo ma zajebiste, zaawansowane układy celownicze. Czego się spodziewałeś? Czego? Panie, trochę se pograliśmy i generalnie do końca oglądamy wesoły serial. Yeah! Oj, klopsik wyłączył ci listwa!
All right, bring the chopper around.
I zaś steruje kataną. To wdupiłby żyrafie katanę i też by nią sterował? <laughs> To mógł być epicki widok. Prawda, dziobaczku? Od zwierząt to ty się roje odpierdol! Dobra. Po prostu cały czas mam w głowie scenę z żyrafą z Kac Vegas 3. <laughs> Coś mi minęło? Yeah, nie, yeah, camel toe! Jaki przekrój! Jaki koks!
Rozpierdolił bombowce z katany.
Okay, I'm coming back.
To się w głowie nie mieści!
Easier said than done, you know.
Albo tylko w mojej.
Raiden!
Yeah! To też ma swój pilocik. Nie no, przy tym wszystkie sceny z Mission Impossible od 2 w górę po prostu są niczym. Wbij te pazury do środka, no i się zatrzymaj. A on się trzyma kabelka, no. What a fucking pussy, no. That's my name, yes. And? What about it? Jeszcze ci z RPG. Nie no, zajebiście. Bied już nie wie, co robić.
I am sorry, my friend. Your sacrifice will not be forgotten.
He fucking run away!
That was quite the fall, Raiden.
A jednak przeżyłem.
I'm glad to see that you are all right. It's time you got out of Denver.
Dobra, ziomek, ja tutaj mam fighta na horyzoncie. Ahaha! Piękna sekwencja. A! Tak mnie trzymasz, ziomek, bitch, please. Yeah, dawaj. Yeah, bu. Ja tu już nie ma co ciąć, widzę. Yeah! Tyle w kwestii wytrzymałości Rosomaka. Nie!
Raiden, are you all right?
Nie!
I can handle this. You just get those brains out of here.
Dzięki.
And what?
Get out of here.
Ah.
Yeah, guess I'll just a lot of...
Dzięki za wsparcie tam u góry.
But if you...
I know.
Fucking coward. Dobra, jedziemy. Za długo oglądałem przerywniki filmowe.
Dobra, generalnie ja chciałbym zapytać, czy my mamy tutaj coś interesującego. Jam grenade. Myślę, że to będzie zajebiste. Ajajajaj! Nie dali mi rzucić. Nie, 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 on jest dizzy, on jest dizzy! Ty kury! Yeah! Yeah. Pierwszy. Ja mu cieknie. Dobra, dobra, spokojnie. <laughs> Chun-Li! Chun-Li! A! Bo szybciej uderza, nie potrafi szybko rzucić, to jest przerąbane. A. Nie, nie wal w gimbusa, no! A! Koniec, kurwy. A! Jebut! Na USB? Mnie? Jebut. Góra, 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 no! A. Dobrze. O. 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 Tak lepiej. Okej, ciśniemy dalej. Na pewno pominąłem teraz w tym sektorze 48 tysięcy różnych skrzyneczek, ale fuck it. Nie ma problemu.
<laughs> Yeah. I następni. Yeah. Kręgosłup wyjął przez mosznę. Tylko on to potrafi. Kurwa, chirurdzy w grach. Yeah. To jest po prostu każdy aspekt zabawy, walki tak kozacki. No to nie może żadnej czynności wykonać normalnie. Typu, no okej. Jeb, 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 kochani. Ale może właśnie na tym polega magia tej gry i zabawy.
Raiden, hurry. It may be an RLV, but it still needs time to accelerate and decelerate from first cosmic velocity. It could require more than 30 minutes to get to Pakistan.
Dobrze. Amciu. Yeah. Dobra, ty już nie masz skrzydełek. Jeszcze ci. Dobra, niech będzie. A. Yeah! Jest mrok. Latające ścierwa jedno nade mną jeszcze. Nie? No to niech samo przyjdzie.
Elegancka. Kochani, dziękuję wam bardzo serdecznie za kolejną porcję wspólnej, mega zajebistej zabawy. Pozdrawiam was również serdecznie. Trzymajcie się. Czo ten Raiden?